Order uśmiechu. W dzisiejszej uśmiechniętej Polsce ci, co uśmiechać się nie chcą, mają po prostu przechlapane. Obecnie są wprawdzie tylko podejrzanymi, ale co będzie, kiedy okaże się, że brak obowiązkowego uśmiechu zostanie uznany za przejaw mowy nienawiści. I każdy złośliwy ponurak podciągnięty pod odpowiedni paragraf. Znaczna część mediów codziennie przekonuje nas, że jest dobrze, a wszelkie zło, czy też resztki tego zła, pochodzą od poprzedniej formacji. Tyle, że zgodnie z logiką sytuacji z dnia na dzień powinno się poprawiać. A tymczasem ludzie małej wiary, tacy jak ja, twierdzą, że się pogarsza. No i nie chcą się uśmiechać. Żeby było jasne, nie twierdzę, że w czasach tej, no nazwijmy to odważnie, tyranii PiSu wszystko szło doskonale. Nie było błędów i wypaczeń. Tyle, że moim skromnym zdaniem można je znaleźć wszędzie, ale nie tam, gdzie teraz tak gorliwie się ich szuka. Partia Kaczyńskiego wpisała na swych sztandarach walkę z korupcją i starała się ją tępić nawet we własnych szeregach, czym wyraźnie różniła się od swoich poprzedników. Tymczasem zwycięski obóz usiłuje pogrążyć ją właśnie na tym polu, zarzucając na każdym kroku przekręty, tropiąc afery gospodarcze, niegospodarność i wszelkie możliwe zło na tej niwie. Oczywiście, jeśli podejmuje się działania, błędy są nieuchronne, a ludzie nieuczciwi trafiają się zawsze. Ale czy świetlaną alternatywą miałoby być nierobienie niczego? No, można niczego nie robić, tym bardziej, że lotnisko jest w Berlinie, port w Hamburgu, a szlak jedwabny może się kończyć na Białorusi. Najłatwiej przychodzi obciążać wrogów najgorszymi własnymi cechami. Zapewne dlatego ekipa, której poprzednicy bez przesady ukradli Polskę, mnoży komisje śledcze, grozi sądami i wykorzystuje każdą sytuację do rozliczeń, posuwając się poza granice śmieszności. Jak bowiem porównać sprawę wyborów kopertowych z przestępstwami VAT-owskimi? Czy wspieranie prawicowych bieda organizacji, wydawnictw, całe lata traktowanych po macoszemu, porównać z tymi, którzy uwłaszczyli się na majątku państwowym? Można mieć zastrzeżenia do rozmaitych posunięć, choćby w sprawach sądów, czy w balansowaniu na granicy prawa w grze o media, jednak bez przekraczania tej granicy.
Jednak przyznajmy, celem wszystkich działań było dobro wspólne, lepsza Polska, a nie ordynarna prywata i nabijanie sobie i swoim kolesiom kapsy. Na co więc liczą dzisiejsi oskarżyciele? Że sądy będą łaskawe wobec złodziei i gangsterów, za to pomogą im w eliminacji przeciwników politycznych? Że w Polsce można nadal po pijanemu rozjechać na pasach staruszkę i otrzymać pogrożenie palcem, ale już za przejazd bez biletu tramwajem pójdzie się siedzieć. Oczywiście, jeśli należy się do ugrupowania dobrego lub złego. Wielu pociesza się, że ludzie takich pomysłów nie kupią. Kupią, kupią. Spokojna głowa. Po 3 miesiącach najlepszej zmiany dwie różne Polski pozostają w swoich okopach i gdy z jednych dobiegają westchnienia, z drugich rechot przy kolejnych niegodziwościach, wyrzuceniach, przesłuchaniach, aresztowaniach. Dobrze ich tak, za mało, za mało. Wiara, że prawda sama zwycięży, bywa zwodnicza. Chrześcijan oskarżano o zatruwanie studni, Żydów o roznoszenie chorób, Cyganów o porywanie dzieci i skutkowało to co jakiś czas słusznym gniewem. Na długo przed tym, zanim do akcji wkroczył dr Goebbels i jego mniej utalentowani naśladowcy. Historię piszą nie tylko zwycięzcy, ale przede wszystkim ideolodzy. Nie dziw, że prawda bywa traktowana nader instrumentalnie. Postępowi Jakobini wytracili więcej swych przeciwników w miesiąc niż Burboni przez stulecia. Ale nadal tradycja będzie traktowała Jakobinów jako chlubę ludzkiego dorobku. Można by również zapytać, ile to krwi niewinnej przelali nieludzcy kapitaliści, a ile awangarda klasy robotniczej w imię szczęścia ludzkości. Ale nikogo nie interesuje odpowiedź w tej kwestii. Tymczasem statystyka potrafi płatać zaskakujące figle. Okazuje się, że wprawdzie w kwestii zainteresowania osławionej inkwizycji hiszpańskiej znajdowało się przez 2 wieki około 700 tysięcy podejrzanych, to jednak na śmierć, uwaga, przez te 2 stulecia skazano tylko, albo może aż 4000 nieszczęśników. W tym wyrok wykonano w połowie przypadków, a drugiej połowie pozwolono uciec. Po co więc ten upiorny mit? Otóż narodził się on w czasach napoleońskich, by przysłonić ogrom zbrodni, jakich dopuszczali się w Hiszpanii rewolucyjni okupanci.
Mało kto na przykład kwestionuje ogrom występków europejskich kolonistów w stosunku do etnicznych mieszkańców Ameryki Północnej. Faktycznie, relacje nie były słodkie. Autochtonów spychano coraz dalej na zachód, aż w końcu zamknięto w rezerwatach. Tyle, czy jednak było to zaplanowane ludobójstwo? Wielka czystka? Skoro liczba Indian wynosiła na północ od Rio Grande około miliona zbieraczy, bo rolnictwo wtedy jeszcze tam się nie rozwinęło. Obecnie jest ich 2 razy więcej. Jednak kontrkultura skierowana przeciwko własnej tradycji potrzebuje zbrodniarzy i męczenników. I póki co mit masowego wyrzynania czerwonych braci trwa. Inna sprawa, że kiedy złodziejem w supermarkecie okaże się zawodowy kieszonkowiec, to jest żaden news. Ale gdyby przypadkiem słoik dżemu zwinął ksiądz katecheta, dopiroż byłoby używanie. Stąd w pierwszych latach III Rzeczypospolitej większym powodzeniem cieszyły się plugastwa w Urbanowym nie godzące w świat wartości, niż książki i audycje próbujące tym wartościom służyć. I pod tym względem, drodzy Państwo, nic się nie zmieniło. No może poza tym, że nasze słońce Peru nie dostało jeszcze orderu uśmiechu. Ale dostanie, dostanie, ponieważ orderu obciachu żadna kapituła i żadne dzieci nie przyznają. Ponieważ, jak być może Państwo zauważyli, od pewnego czasu przestałem publikować moje wierszyki w Gazecie Polskiej codziennie. Nabierają one takiego bardziej uniwersalnego wymiaru, są pisane wyłącznie dla Was za pośrednictwem tego naszego spotkania, a więc mogę swobodnie na przykład czerpać z dorobku ludzkości i odwoływać się do bardziej uniwersalnych schematów. Dziś sięgamy do pamiętniczka Szeherezady. Tysięczna noc już bliska świtu. Dzień nowy wstaje nad Bagdadem, kiedy 40 rozbójników zaczyna sądzić Alibabę. Żal pośród dobrych muzułmanów, lecz nikt świadectwa nie chce złożyć, że nie okradał gość sezamu, a nawet starał się go mnożyć. Fałszywe wieści mkną po sukach, imam wyklina go w kazaniach, narasta chór, że dobrze mu tak, z przesłaniem ściąć co rychlej drania. Z sezamu złoto szybko znika. Obawy ludu rosną falą, więc martwi się zbójecka klika, na kogo teraz rozbój zwalą.